Witajcie ponownie, drogie dzieci, w kolejnej bajce z kanału Bajkowa Przystań Snów. Dzisiaj powrócimy do naszego małego przyjaciela, motylka Hugo, którego poznaliśmy w poprzedniej opowieści. Pamiętacie, jak odkrył, że jego skrzydła mogą mienić się wszystkimi kolorami tęczy, kiedy znajduje w sobie odwagę, by być sobą? Dziś Hugo przeżyje nową przygodę, w której nauczy się czegoś równie ważnego. Połóżcie się więc wygodnie, przykryjcie ciepłym kocykiem i posłuchajcie opowieści o motylku Hugo i tajemnicy nocnej łąki. Był ciepły, letni wieczór, a motylek Hugo siedział na swoim ulubionym kwiecie stokrotki, obserwując zachodzące słońce. Jego kolorowe skrzydła mieniły się delikatnym błękitem spokoju, gdy rozmyślał o wydarzeniach ostatnich tygodni. Od czasu wielkiego balu motyli wszystko się zmieniło. Hugo nie był już samotnym, szarym motylkiem, który bał się pokazać światu. Teraz miał przyjaciół, a jego skrzydła codziennie błyszczały nowymi kolorami. Hugo! Hugo! Usłyszał nagle wołanie i zobaczył zbliżającą się do niego Lilię, młodą motylkę o subtelnych, biało-różowych skrzydłach. Cześć, Lilio, przywitał się Hugo z uśmiechem. Co cię do mnie sprowadza o tej porze? Dostałam zaproszenie na nocny festiwal świetlików, wykrzyknęła. I mogę zabrać przyjaciół. Pomyślałam od razu o tobie. Hugo zamrugał zaskoczony. Nocny festiwal świetlików? Ale przecież motyle nie latają w nocy. Śpimy po zachodzie słońca. Właśnie dlatego to takie ekscytujące. Lilia wykonała mały piruet w powietrzu. To wyjątkowe wydarzenie podczas pełni niebieskiego księżyca. Świetliki zapraszają kilka wybranych motyli, żeby pokazać im coś niezwykłego. Hugo poczuł, jak jego skrzydła zaczynają lekko drżeć i przybierać szarawy odcień. Znak, że znów się boi. Nie wiem, Lilio, zaczął niepewnie. Och, proszę. Lilia przysiadła obok niego. Będzie też Błękit i Pomarańczka. Świetliki są bardzo przyjacielskie i pokażą nam drogę. Hugo spojrzał w jej pełne nadziei oczy i poczuł, jak szarość na jego skrzydłach zaczyna ustępować ciepłym odcieniom przyjaźni. No dobrze, zgodził się w końcu. Kiedy ten festiwal? Dzisiaj w nocy, wykrzyknęła radośnie Lilia. Spotykamy się na skraju lasu, gdy księżyc będzie wysoko na niebie. Świetlik o imieniu Iskierka będzie na nas czekać. Gdy słońce zaczęło chować się za horyzontem, Hugo udał się do starej, mądrej ważki, która mieszkała przy stawie. To ona pomogła mu odkryć sekret jego kolorowych skrzydeł. Nocny festiwal świetlików, powiadasz? Zamyśliła się ważka. Tak, to bardzo rzadkie wydarzenie. Świetliki są tajemniczymi stworzeniami i nieczęsto zapraszają inne owady do swojego świata. Czy to niebezpieczne? Zapytał niepewnie Hugo. Świetliki to pokojowe stworzenia, Hugo, ale noc w lesie ma swoje wyzwania. Musisz być ostrożny i zawsze trzymać się blisko przyjaciół. Ważka podleciała do pobliskiego krzaka bzu i zerwała mały błyszczący liść. Weź to ze sobą, powiedziała, wręczając Hugo liść, który błyszczał delikatnie w zapadającym zmroku.
To specjalny liść nocnego bzu. Odbija światło księżyca i może pokazać ci drogę, gdybyś się zgubił. Następnie Hugo odwiedził króla motyli, który podarował mu odrobinę specjalnego pyłku czuwania, aby mógł pozostać przytomnym w nocy, gdy inne motyle śpią. To wystarczy, byś pozostał czujny do wschodu słońca, powiedział król. Ale pamiętaj, Hugo, nawet z pyłkiem czuwania, nocne powietrze jest inne od dziennego. Będziesz latać wolniej i mniej zwinnie. Bądź ostrożny. Gdy księżyc wzniósł się wysoko na niebie, Hugo poleciał na skraj lasu. Było to dla niego dziwne doświadczenie, latać, gdy wszystkie inne motyle już spały. Na polanie przy lesie czekali już jego przyjaciele. Lilia oraz bliźniaki Błękit i Pomarańczka, których skrzydła delikatnie połyskiwały w świetle księżyca. Nagle z ciemności lasu wyłoniło się małe, pulsujące światełko. Zbliżało się do nich, aż w końcu mogli zobaczyć maleńkiego, zielonkawo świecącego świetlika. Witajcie, motyle! Świetlik przemówił cichym, melodyjnym głosem. Jestem Iskierka. Cieszę się, że przyjęliście nasze zaproszenie. Czy tylko nas zaprosiliście? Zapytała ciekawska Lilia. Tak, odpowiedziała Iskierka. Każdego roku wybieramy kilka motyli, które wykazały się szczególnymi cechami. A w tym roku usłyszeliśmy o tobie, Hugo. O motylku, którego skrzydła zmieniają kolory w zależności od uczuć. Hugo poczuł, jak jego skrzydła ciepło różowieją z zażenowania. Nocny festiwal to nie tylko zabawa, kontynuowała Iskierka. To również test. Test przyjaźni, odwagi i mądrości. Test? Powtórzył niepewnie Błękit. Jaki test? Dowiecie się w swoim czasie, odpowiedziała tajemniczo Iskierka. Ale najpierw musicie za mną podążać, głęboko w las do Doliny Świetlików. I z tymi słowami świetlik poleciał w stronę ciemnego lasu. Czwórka motyli po krótkim wahaniu poleciała za nim. Las nocą był zupełnie innym światem niż ten, który Hugo znał za dnia. Cienie drzew tworzyły fantastyczne kształty, a dźwięki były zarówno fascynujące, jak i niepokojące. Trzymajcie się blisko mnie, powiedziała Iskierka, której zielone światło było ich jedynym pewnym punktem orientacyjnym w ciemności. Świetliki zostawiły dla was świetliste znaki na drodze. Rzeczywiście, na niektórych liściach i gałęziach znajdowały się małe, świecące kropki, jak drogowskazy. W pewnym momencie dotarli do miejsca, gdzie droga rozwidlała się na trzy różne ścieżki. Iskierka zatrzymała się i odwróciła do nich. Tutaj zaczyna się pierwszy test, powiedziała. Musicie wybrać właściwą ścieżkę do Doliny Świetlików. Motyle rozejrzały się niepewnie. Wszystkie trzy ścieżki wyglądały podobnie, ciemne i tajemnicze.
Jak mamy wiedzieć, która jest właściwa? Zapytał Hugo. Przyjrzyjcie się uważnie, odpowiedziała Iskierka. Prawdziwa droga do Doliny Świetlików jest tam, gdzie światło spotyka się z ciemnością w harmonii. Pierwsza ścieżka była prawie całkowicie rozświetlona przez świetliki, jasna i kusząca. Druga była niemal zupełnie ciemna, z ledwie kilkoma świetlikami. Trzecia miała równomiernie rozłożone światełka i cienie. Nie była ani zbyt jasna, ani zbyt ciemna. Myślę, że powinniśmy wybrać pierwszą ścieżkę, powiedział Błękit. Jest najjaśniejsza. Będziemy bezpieczniejsi. Hugo przyglądał się wszystkim trzem ścieżkom, myśląc intensywnie. Przypomniał sobie słowa Iskierki. Gdzie światło spotyka się z ciemnością w harmonii. Trzecia ścieżka, powiedział w końcu pewnie. To musi być trzecia ścieżka. Nie jest ani zbyt jasna, ani zbyt ciemna. Światło i ciemność są tam w równowadze, w harmonii. Iskierka zaświeciła mocniej. Bardzo dobrze, Hugo, powiedziała. Pierwsza ścieżka jest kusząca swoim światłem, ale prowadzi donikąd. Druga jest zbyt ciemna i niebezpieczna. Tylko trzecia, gdzie światło i ciemność współistnieją, prowadzi do Doliny Świetlików. Po jakimś czasie wędrówki trzecią ścieżką motyle znalazły się na skraju dziwnej, świecącej mgły, która rozciągała się przed nimi. Co to jest? Zapytała zaniepokojona Lilia. To mgła niepewności, odpowiedziała Iskierka. Otacza Dolinę Świetlików i chroni ją przed nieproszonymi gośćmi. To wasz drugi test. Jak mamy go przejść? Zapytał Pomarańczka. Musicie przejść przez mgłę, trzymając się razem, wyjaśniła Iskierka. Ale uwaga, mgła będzie próbowała was zmylić. Będziecie słyszeć głosy i widzieć rzeczy, które mogą nie być prawdziwe. Tylko zaufanie do siebie nawzajem pozwoli wam bezpiecznie przejść na drugą stronę. Hugo poczuł, jak jego skrzydła zaczynają przybierać lawendowy odcień niepokoju. Trzymajmy się za skrzydła, zaproponował, wyciągając swoje w stronę przyjaciół. Lilia chwyciła jego prawe skrzydło, Błękit lewe, a Pomarańczka złapał skrzydło brata. Pamiętajcie, powiedziała Iskierka, zanim zniknęła w mgle. Cokolwiek usłyszycie lub zobaczycie, nie puszczajcie się. Czwórka przyjaciół weszła w mgłę. Natychmiast poczuli, jak otacza ich chłód i wilgoć. Widoczność spadła niemal do zera. Wszyscy są? Zapytał Hugo. Tak, odpowiedziała Lilia. Jesteśmy, potwierdzili jednocześnie Błękit i Pomarańczka. Powoli, krok po kroku motyle posuwały się do przodu, a wtedy zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Hugo! Usłyszał nagle głos Lili, choć dochodził z zupełnie innego kierunku. Pomóż mi, zgubiłam się. Hugo zamarł. Jak to możliwe? Przecież Lilia była tuż obok niego.
Hugo, nie słuchaj tego, powiedziała nagle prawdziwa Lilia, ściskając mocniej jego skrzydło. To mgła próbuje nas zmylić. Głosy stawały się coraz liczniejsze i głośniejsze, każdy wołał go w innym kierunku. Hugo poczuł, jak ogarnia go dezorientacja. Jego skrzydła zaczęły przybierać szarawy odcień strachu. Nie słuchajcie głosów, zawołał do przyjaciół. To iluzje. Nagle poczuł, jak Lilia puszcza jego skrzydło. Lilia? Zawołał zaniepokojony. Hugo, muszę iść. Usłyszał jej głos, jakby z oddali. Słyszę coś ważnego. Nie, Lilia, zawołał Hugo. To mgła. Nie puszczaj mojego skrzydła. Ale było już za późno. W tym samym momencie poczuł, jak Błękit również puszcza jego skrzydło, a wkrótce zniknął także Pomarańczka. Hugo został sam, otoczony przez gęstą, białą mgłę, z której dochodziły go głosy jego przyjaciół, wzywające pomocy. I wtedy przypomniał sobie prezent od Ważki, liść nocnego bzu. Wyjął go szybko i podniósł w górę. Ku jego zaskoczeniu liść zaczął delikatnie świecić, emitując subtelny blask. W tym blasku Hugo zobaczył coś, co sprawiło, że wstrzymał oddech. Cienkie, prawie niewidoczne nici mgły oplatały się wokół jego skrzydeł jak małe macki. Podobne nici ciągnęły się w różnych kierunkach przez mgłę. Czy to możliwe? Hugo miał nagłe olśnienie. Ta mgła nie była zwykłą mgłą. To było żywe stworzenie, które próbowało ich rozdzielić. Lilia, Błękit, Pomarańczka, zawołał Hugo. Mgła was oszukuje. To ona tworzy te głosy. Spójrzcie na swoje skrzydła. Podniósł liść nocnego bzu jeszcze wyżej, a jego blask rozszerzył się, rozświetlając mgłę wokół niego. W tym świetle zobaczył swoich przyjaciół. Każde z nich było zaledwie kilka metrów od niego, zdezorientowane i walczące z nićmi mgły. Hugo! Zawołała Lilia, widząc światło. Co się dzieje? To mgła, odpowiedział Hugo. Próbuje nas oszukać i rozdzielić. Chodźcie do światła. Lilia, Błękit i Pomarańczka, widząc teraz prawdę, zaczęli walczyć z nićmi mgły i powoli zbliżać się do Hugo i jego świecącego liścia. Trzymajmy się za skrzydła i nie puszczajmy, niezależnie od tego, co usłyszymy, powiedział Hugo, gdy jego przyjaciele dotarli do niego. Złapali się za skrzydła i ruszyli przed siebie, kierując się światłem liścia. Mgła nadal próbowała ich zwieść, ale teraz, znając jej sztuczki, motyle były na nie odporne. Po kilku minutach mgła zaczęła rzednąć, a przed nimi ukazała się zupełnie nowa sceneria. Wyszli z lasu i stanęli na skraju przepięknej doliny, gdzie tysiące świetlików unosiło się w powietrzu, tworząc magiczny, świetlisty spektakl.
Udało się wam, przywitała ich Iskierka. Przeszliście mgłę niepewności. To było intensywne, powiedział Błękit, a jego skrzydła trzepotały nerwowo. Mgła niepewności to jedno z najstarszych stworzeń w lesie, wyjaśniła Iskierka. Żywi się niepewnością i strachem. Wiele istot gubi się w niej na zawsze, ale wy znaleźliście sposób, by ją pokonać. To Hugo nas uratował, powiedziała Lilia. Jego liść rozświetlił mgłę i pokazał nam prawdę. Hugo poczuł, jak jego skrzydła nabierają ciepłego, złotego koloru dumy. Przeszliśmy już dwa testy, powiedział. Czy czeka nas jeszcze jeden? Tak, odpowiedziała Iskierka. Ostatni i najtrudniejszy, ale najpierw. Wskazała skrzydełkiem na dolinę przed nimi. Witajcie w Dolinie Świetlików. Dolina Świetlików była najpiękniejszym miejscem, jakie Hugo kiedykolwiek widział. Otoczona wysokimi drzewami i skałami, tworzyła naturalny amfiteatr, w którego centrum znajdowało się małe, krystalicznie czyste jeziorko, odbijające światło księżyca i tysiące świetlików. Iskierka poprowadziła ich do brzegu jeziora, gdzie setki świetlików zebrały się w wielkim kręgu. W centrum kręgu stała dostojnie wyglądająca świetliczka, większa od innych, której światło miało głębszy, złocisty odcień. To Aureola, nasza królowa, wyjaśniła cicho Iskierka. Witajcie, młodzi przyjaciele, przemówiła Aureola ciepłym, melodyjnym głosem. Cieszę się, że przyjęliście nasze zaproszenie i że przeszliście dotychczasowe próby. To dla nas zaszczyt, wasza wysokość, odpowiedział Hugo, kłaniając się lekko. To nie przypadek, że zostaliście wybrani, kontynuowała Aureola. Szczególnie ty, Hugo. Twoja historia o motylku, który odkrył sekret swoich zmieniających kolor skrzydeł, dotarła nawet do nas. Jestem tylko zwykłym motylkiem, wasza wysokość, powiedział skromnie Hugo. Nie ma czegoś takiego jak zwykły motylek, Hugo, odpowiedziała Aureola. Każdy z was jest wyjątkowy na swój sposób i właśnie dlatego potrzebujemy waszej pomocy. Naszej pomocy? Zapytał zaskoczony Błękit. Nasza dolina jest zagrożona, wyjaśniła Aureola. Od kilku tygodni coś lub ktoś kradnie nasze światło. Kradnie wasze światło? Powtórzyła Lilia. Jak to możliwe? Nie wiemy dokładnie, odpowiedziała królowa. Ale co noc niektóre z nas budzą się słabsze, ich światło przygasa. To tak, jakby coś wysysało naszą energię. Jeśli to się nie skończy, wkrótce nasze światło zgaśnie na zawsze. To straszne, powiedział współczująco Pomarańczka. Ale dlaczego myślicie, że możemy wam pomóc?
Bo to stworzenie, które kradnie nasze światło, działa tylko w nocy. My, świetliki, jesteśmy istotami nocy. Ale wy, motyle, znacie świat dnia. Myślimy, że odpowiedź może leżeć gdzieś pomiędzy naszymi światami. To jest wasz trzeci i ostatni test, dodała Iskierka. Odkryć, kto kradnie nasze światło i jak go powstrzymać. Hugo i jego przyjaciele wymienili zaniepokojone spojrzenia. Jak mieli rozwiązać zagadkę, która sprawiała problemy nawet królowej świetlików? Zaczniemy od obserwacji, zdecydował w końcu Hugo. Musimy wiedzieć, jak wygląda atak. Świetliki przyprowadziły ich nad brzeg małej zatoczki, gdzie kilka młodych świetlików spało na liściach lilii wodnej. To tutaj dochodzi do większości ataków, wyjaśniła Iskierka. Zawsze tuż przed świtem, gdy nikt już nie czuwa. Hugo i jego przyjaciele schowali się za liśćmi i czekali cierpliwie. Księżyc powoli wędrował po niebie, a noc stawała się coraz głębsza. Nagle Hugo zauważył coś dziwnego. Drobne, prawie niewidoczne kropelki wody zaczęły unosić się z powierzchni jeziorka. Unosiły się w powietrzu jak maleńka mgiełka, a potem powoli osiadały na śpiących świetlikach. Patrzcie, szepnął Hugo do przyjaciół, wskazując na to zjawisko. Gdy kropelki dotykały świetlików, ich blask zaczynał przygasać, jakby woda pochłaniała ich światło. A potem kropelki, teraz świecące własnym, skradzionym blaskiem, unosiły się znowu w powietrze i znikały wśród drzew. To woda kradnie światło, szepnęła Lilia. Ale jak to możliwe? Hugo wpatrywał się intensywnie w kropelki, które znikały między drzewami. Zauważył, że wszystkie lecą w tym samym kierunku. Chodźmy za nimi, zaproponował. Musimy zobaczyć, dokąd lecą z tym światłem. Razem z przyjaciółmi podążali ostrożnie za świecącymi kropelkami. Droga prowadziła ich przez las, aż dotarli do małej polany, na której stał dziwny, wysoki kwiat, jakiego nigdy wcześniej nie widzieli. Był zamknięty, jakby śpiący, ale jego łodyga pulsowała delikatnym światłem, tym samym, które zostało skradzione świetlikom. Co to za kwiat? Zapytał Błękit. Nie widziałem nigdy czegoś takiego, odpowiedział Hugo, ostrożnie podlatując bliżej. W tym momencie jedna z kropli wody niosąca skradzione światło dotknęła kwiatu, a ten drgnął lekko, jakby się budził. Myślę, zaczął powoli Hugo, układając puzzle w głowie. Myślę, że to kwiat księżycowy. Słyszałem o nich od starej ważki. To bardzo rzadkie rośliny, które kwitną tylko w świetle księżyca. Ale ten jest wyjątkowy, bo potrzebuje nie tylko światła księżyca, ale też światła świetlików. Ale dlaczego kradnie światło? Zapytała Lilia. Myślę, że on nie robi tego specjalnie, odpowiedział Hugo, przyglądając się kwiatowi.
Spójrzcie, on się budzi. Myślę, że wkrótce zakwitnie. A kiedy to się stanie, to przestanie potrzebować światła, dokończył Pomarańczka. Będzie miał własne. Hugo podleciał bliżej kwiatu i delikatnie dotknął go swoim skrzydłem. W tym momencie poczuł, jak jego skrzydła zaczynają świecić wszystkimi kolorami tęczy, jaśniej niż kiedykolwiek wcześniej. Blask jego skrzydeł sprawił, że kwiat zadrżał mocniej. Myślę, że mogę mu pomóc, powiedział Hugo do przyjaciół. Moje skrzydła mają w sobie energię, której kwiat potrzebuje. Może jeśli dam mu trochę mojego światła, przestanie kraść od świetlików. Hugo owinął swoje skrzydła wokół pąka kwiatu i skoncentrował się, pozwalając, by energia z jego skrzydeł przepłynęła do rośliny. Kwiat zaczął pulsować coraz jaśniej i jaśniej, aż nagle w jednej magicznej chwili rozchylił swoje płatki. Był to najpiękniejszy kwiat, jaki kiedykolwiek widzieli. Jego płatki mieniły się wszystkimi kolorami tęczy, dokładnie jak skrzydła Hugo. A co najważniejsze, świecił własnym, mocnym światłem. Udało się, zawołała radośnie Lilia. Kwiat zakwitł. W tym momencie kropelki wody, które wcześniej kradły światło świetlikom, zaczęły unosić się z powrotem w kierunku Doliny Świetlików. Ale tym razem nie zabierały światła. Oddawały je z powrotem. Wracajmy szybko do Aureoli, powiedział Hugo. Musimy jej powiedzieć, co odkryliśmy. Gdy wrócili do Doliny Świetlików, zastali wszystkich świetlików w stanie wielkiego podekscytowania. Ich blask powrócił, a nawet wydawał się jaśniejszy niż wcześniej. Co zrobiliście? Zapytała zachwycona Aureola. Światło wraca do nas. Hugo opowiedział o kwiecie księżycowym i o tym, jak pomógł mu zakwitnąć. To niezwykłe, powiedziała Aureola. Ten kwiat to bardzo rzadki księżycowy lotos. Kwitnie tylko raz na 100 lat i potrzebuje do tego niezwykłego światła. Teraz, gdy już zakwitł, będzie świecił własnym blaskiem przez wiele miesięcy, a potem zapadnie w sen na kolejne 100 lat. To nie wróg, ale przyjaciel, który potrzebował naszej pomocy, tak jak my potrzebowaliśmy waszej. Zdaliście ostatni test, dodała Iskierka z dumą. Test mądrości i współczucia. Zamiast walczyć z tym, co wydawało się waszym wrogiem, zrozumieliście jego potrzeby i pomogliście mu. Hugo poczuł, jak jego skrzydła przybierają ciepły, złocisty kolor szczęścia. To była wspólna zasługa, powiedział, patrząc na swoich przyjaciół. Bez was nigdy bym tego nie odkrył. Właśnie to czyni cię wyjątkowym, Hugo, powiedziała Aureola. Zrozumiałeś, że prawdziwa siła pochodzi ze współpracy i wzajemnego wsparcia. Świt zaczynał już rozjaśniać niebo, gdy Aureola ogłosiła wielkie świętowanie na cześć motyli. Tysiące świetlików tańczyło w powietrzu, tworząc magiczne wzory światła i cienia. A Hugo i jego przyjaciele, mimo zmęczenia po nocnych przygodach, dołączyli do tańca, ich skrzydła mieniące się pięknymi kolorami w pierwszych promieniach wschodzącego słońca.
Tak kończy się nasza bajka o motylku Hugo i tajemnicy nocnej łąki. Hugo i jego przyjaciele wrócili na swoją łąkę tuż przed tym, jak inne motyle się obudziły, zmęczeni, ale szczęśliwi po nocnej przygodzie. Zapamiętaj, drogie dziecko, że prawdziwi przyjaciele wspierają się nawzajem, nawet gdy droga jest trudna i pełna wyzwań. I czasem to, co wydaje się naszym wrogiem, potrzebuje po prostu naszego zrozumienia i pomocy. A teraz, gdy księżyc ustąpił miejsca słońcu, czas zamknąć oczy i śnić o kolorowych motylkach i świecących świetlikach tańczących razem w magicznej dolinie. Śpij słodko.